Chcesz kupić sobie nową grę? Kupuj tanio i bezpiecznie na Enebie. Tysiące gier w najniższej cenie. Koniecznie zakupy korzystaj z naszego linku Zająca, który przeniesie cię do świata najtańszych gier. Nie bądź amebą, kupuj na Enebie.
Dzisiaj zagramy sobie chillowymi Niemcami, ale spokojnie, spokojnie, nie bójcie się, pozbędziemy się tego pokojowego malarza, wprowadzimy wielką, czerwoną, czerwoną Rzeszę Niemiecką, która będzie sobie rozsiewać wolkskomisariaty po całej Europie. Zapraszam bardzo serdecznie. Na nowym DLC Götterdämmerung niemieckie drzewko posiada nie jedno, a aż dwie ścieżki komunistyczne. Polecimy sobie lewą ścieżynką komunistyczną po tworzenie i rozsiewanie Volkskommissariatów, bo to jest nawet ciekawa mechanika, którą sobie przetestujemy o rozszerzaniu komunistycznej rewolucji na sąsiednie kraje bez bezpośredniej interwencji. I tutaj jest ryzyko prawdopodobnie drugiej wojny domowej, którą da się ominąć, jeżeli odpowiednio i wystarczająco mocno wzmocnimy partię komunistyczną. Zobaczymy, czy nam to się uda, czy szybko pozbędziemy się pokojowego malarza. Ponadto przetestujemy, pierwszy raz zagramy pod Niemcy z wolnym rynkiem, które skupiają się na rozbudowie i dobrobycie swoich obywateli, a nie na planie czteroletnim i ekonomii podbojów, no bo w sumie będziemy dużo walczyć, ale nie będziemy oficjalnie dla siebie podbijać. Wszystko dla wolnych ludów, proletariuszy, miast i wsi całej Europy. A jednak Paradyż dodał coś do niemieckiej wojny domowej, mianowicie można zapewnić sobie lojalność Kriegsmarine, obiecując im zrobienie odpowiednich celów narodowych, dzięki czemu podczas wojny domowej przejmiemy większość floty. A jeżeli tego nie zrobimy w ciągu 2 lat, to się mogą zbuntować. I to jest chyba opcja, żeby grać pod jakiegoś admirała na Rzeszy. Oczywiście pozyskamy ich lojalność, potem ewentualnie to powstanie się stłumi, jak już przejmiemy pełne władzy, to kto by się tam flotą do Niemczech przejmował? Ja, wojna domowa. Ta wojna domowa to jest klasycznie, każdy milion razy ją sam rozgrywał, milion razy ją widział, także na szybko poklepiemy. A jego jedyna różnica jest taka, o, ten punkt w Kriegsmarine się faktycznie ładuje. A to bandyci jedni. Serio musimy 2 lata zrobić te cele na flotę. Bunt na Śląsku. Musimy wystarczająco szybko pokonać wojska wierne Adiemu, aby bunt na Śląsku się nie odpalił. Tu mamy jakieś decyzje odnośnie tego. Także możemy na razie sobie spokojnie kliknąć mobilizację narodu. Komuniści na emigracji wracają do domu. Towarzysze, witamy z powrotem. Więcej komuny nam boostujcie, prosimy bardzo. Witamy z powrotem. A tymczasem nasze dywizje puszują w kierunku siedliska zła i kanclerzy Rzeszy. Pięknie, niemiecki czerwony bliskich się rozpędza, chwilę powalczyliśmy, wywalczyliśmy sobie szlak Berlin zdobyty, Adi jeszcze nie wie, pewnie siedzi w bunkrze w swojej kancelarii, nawet nie wie, że jego miasto upadło. Świetnie, puszujcie dalej, tu kolejne 2 kociołki zrobione.
Himluś przejmuje władzę, to początek końca. Początek końca i początek nowych, pięknych, czerwonych, a przede wszystkim szczęśliwych Niemiec. Ale trzeba przyznać, że dodali te nowe efekty graficzne, że gdzie dużo walczysz, tam są płomienie zniszczenia, pali się, te budynki miasta płoną. I faktycznie fajnie to daje klimacik, zwłaszcza podczas kręcenia wojny domowej. Więc wyobraźcie sobie, jak pięknie będzie płonąć Ameryka na Kaiserreichu podczas drugiej wojny secesyjnej, gdzie każdy z każdym będzie walczył o każde miasteczko. Wojna domowa dobiega końca. Wszystkie wojska wierne dawnej władzy zostały pokonane. Przy okazji widzę, że w Wielkiej Brytanii Mosley się odpalił. Oczywiście gramy na celach niehistorycznych, bo będziemy robić taki burdello bubum w hojcu, że aż psycha będzie boleć. Wojna domowa zakończona. Odzyskaliśmy Śląski, bunt w Kriegsmarine się ładuje. Przeprowadzimy teraz operację, żeby opóźnić ten bunt na Śląsku ile tylko się da. Weszliśmy już też na etap gospodarki wolnorynkowej. Porzuciliśmy mewobilsy, porzuciliśmy plany czteroletnie. Teraz mamy odbudowującą się gospodarkę po wojnie domowej. Także mamy całkowicie zdewastowany kraj. Ale z czasem będzie coraz silniejszy. No i powoli pracujemy, aby jak najwięcej partii czerwonej komunistycznej w naszym rządzie się pojawiło. Zadbanie o przyszłość Niemiec. Wszelkie próby rebelii separatystycznej zostaną skutecznie udaremnione. 14 dni to robimy, dzięki czemu powstanie na Śląsku prawdopodobnie przestanie się ładować. Pozbędziemy się też narastających niepokojów społecznych. Zostanie tylko cały czas ładujący się bunt w Kriegsmarine. I teraz stoimy na rozdrożu. Po prawej stronie mamy piękne kajzerowskie, imperialne Niemcy, a po lewej mamy czerwone spaczenie i szerzenie komunizmu po krajach Europy. Dzisiaj wybieramy ścieżkę lewą. Dzisiaj wybieramy ścieżkę lewą, wkraczamy na drogę czerwonej rewolucji. Pamiętacie to ogromne drzewko niemieckie? Wybraliśmy sobie ścieżkę komunistyczną i tak trochę jakoś mało tego kontentu zostało, a jeszcze sobie i tak kawał drzewka komunistycznego wykluczymy. Właściwie w sumie niewielki, ale no zobaczcie, jaka to jest różnica, jak się pozbędziesz tych ścieżek. Kaiser dzwonił i pytał się, czy do reszty mnie pozajęczyło, że zamiast wybrać prawilnego Kaisera, to wybieram jakichś spaczonych komunistów. No ale jest jak jest. Znaczy my skończyliśmy, narzekaliśmy, że większość drzewka się wyklucza. Ponadto tu nam się wykluczyło już drzewko pod plan czteroletni autarkię. Tu nam się wykluczą drzewka wojskowe, tu lotnicze, tu morskie de facto się wyklucza, ale można na niego wrócić. Także jak widzicie, duży kontencik dla Niemiec jakoś tak się dziwnie skurczył. Ach, Alas Barricadas w tle nam się ładuje bunt w Kriegsmarine, nieuchronna rewolucja proletariacka oraz narastające niepokoje społeczne, bo Niemcy nie wiedzą, jaka czeka ich przyszłość, ale w tym całym burdlu mamy możliwość zabezpieczania sobie pozycji w poszczególnych landach niemieckich, jeżeli chodzi o przyszłą wojnę domową, bo być może czeka nas wojna domowa o wprowadzenie komunizmu, być może ją ominiemy. Mnie ciekawi to, że Hamburg jako chyba takie siedlisko niemieckiej komuny na start nie jest komunistyczne. Nasze siedlisko komuny jest gdzieś tutaj w okolicach Saksonii.
A nie jest w Hamburgu. Nie wiem, zawsze mi się kojarzy, że Hamburg to jest taki region niemieckiej socjaldemokracji i komuny. Niestety, ale mam dla was bardzo smutną wiadomość. Ominiemy drugą niemiecką wojnę domową. Nie będzie wojny domowej komunistów kontra junta wojskowa z Mackensenem, bo udało nam się wbić 50% poparcia partii, także robimy zwycięstwo ludu i omijamy wojnę domową. Demokratycznie wprowadzamy komunistyczne Niemcy. Niemiecka Republika Socjalistyczna. Ten kolorek taki trochę średni. Mam nadzieję, że potem jak ostatecznie wybierzemy lewą stronę komunistów. O właśnie, dziedzictwo Związku Spartakusa. Będziemy Niemiecką Republiką Ludową. Tam kolorek troszeczkę bardziej będzie taki wyraziście czerwony, jak nasza dominacja. Bo to jest jakaś dyktatura proletariuszy, ale to jakieś pierdoły. My tu chcemy lecieć po Volkskommissariaty. Przywódca ludu. Ponowne zwrócenie się ku ideałom Związku Spartakusa wiąże się z pragnieniem bardziej aktywnego zaangażowania ludu. Przeprowadzono wybory mając na celu wybór naszego reprezentanta i po przeliczeniu głosów wygląda na to, że wynik jest bardzo równy. Obywatele najwyraźniej uważają obu kandydatów za godnych przywódców niemieckiego państwa. Niestety możemy wybrać tylko jednego z nich. A Kaiser nie może się pogodzić z porażką najpierw telefonu, a teraz mi wierci od góry i próbuje się przebić na odcinek. Niestety pana Kaisera dzisiaj nie zapraszamy. Wybierzemy, proszę państwa, Heinricha Brandlera, który boostuje nam przemysł. Pan Ernst Thälmann jest pod jakąś milicję, a my pod milicję grać nie będziemy. Ostatnio graliśmy pod milicję jako Austria, pod Anschlussy, gdzie się broniliśmy, polecam bardzo serdecznie. Polecam też kolejny odcinek, który był z europejskiej atomowej Belgii. Również piękne spaczenie się szerzyło. A dzisiaj robimy czerwone, imperialistyczne, wolskomisariatowe Niemcy pod Heinricha Brandlera. Pan Heinrich Brandler to jest ten miły żbiczek. Witamy serdecznie. Musimy przeprowadzić szybką interwencję w Austrii, bo tutaj niebezpieczny Habsburg się szerzy, a jak wiadomo, Habsburg zaraz będzie robił habsburskie rzeczy, czyli będzie wszystkie kraje dookoła zmieniał w habsburskie marionetki, także uratujemy naszych proletariuszy z Czechosłowacji, Węgier i Rumunii przed tym imperialistycznym Otto von Habsburgiem. Na niego też przyjdzie pora. Wielka wojna naszych czasów może to nie jest, ale wyzwolenie robotników miast i wsi jak najbardziej. Towarzysze, na Wiedeń. No i tam Niemcy znów idą na wojnę. Niemcy znowu idą na Wiedeń i właśnie w ciągu, nie wiem, 3 dni, trzydniowa specjalna operacja na terenach austriackich doprowadziła do tego, że Wiedeń już padł. Dosłownie blitzkrieg czerwony został przeprowadzony. A to jest łączona armia naszych czołgusiów początkowych, piechoty niemieckiej oraz, jak widzicie, tutaj jest milicja komunistyczna. Milicja komunistyczna, która była przygotowana na wojnę domową. Nam na szczęście udało się sprytnie tą wojnę domową ominąć, aby dalej nie rozwalać sobie kraju.
Ależ te nasze czołgi się puszują. Biedny Otto von Habsburg chciał monarchię przywrócić, a tu czerwone Niemcy mówią nein! Zrobiliśmy bardzo przyjemny cel narodowy, który jest w sumie clue naszej czerwonej ścieżki niemieckiej na rozszerzanie Volkskomisariatów, bo będziemy teraz rozprzestrzeniać ogień rewolucji. Za pomocą Political Powera będziemy wysyłać naszych agitatorów, którzy będą boostować komunę w krajach ościennych. I jeżeli komuna osiągnie 40%, wybucha wojna domowa i Żbiczek, który z tej wojny domowej się wykluje, będzie naszym docelowo papetem. I najlepsze jest to, że na przykład jak wyślemy naszego agitatora do Luksemburgu, to Luksemburg musi się zgodzić. Na szczęście Kaiser akurat się odezwał. <laughs> Wybierz komunę, Kaiser się odezwie, wiertarą tam leci. Oni muszą się zgodzić. Jak się zgodzą, no to będziemy im boostować. Rozumiecie? Oni muszą się zgodzić, żebyśmy my do nich wysłali naszych agitatorów. Polska pozwala nam wzmocnić sentymenty komunistyczne. Proletariusze wszystkich krajów, łączcie się. Hurra, Polacy, za wielką Volkskomisariatową Rzeszę Niemiecką. Belgia na tych celach niehistorycznych poszła w pierdota. Jak ktoś chce zobaczyć europejską atomową Belgię pod szpaka, to polecam poprzedni odcinek, więc Belgia nam pozwala szerzyć nasz proletariat. Natomiast niepokojące jest to, że mamy czystki w Kriegsmarine, bo nie udało nam się zrobić celów, które postawili nam w ultimatum przed wojną domową. No niestety, no kto by się przejmował flotą w Hearts of Iron 4, także tracimy Dunica, tracimy Raidera i tracimy Guntera, dostajemy debuffy do floty, ale trudno, zapłaca na tą zdradę. Stalin miał swoją czystkę, która mu nie wyszła i ma Lwa Kamieniewa w wojnie domowej. My robimy własną czystkę w Kriegsmarine. Ładnie szerzymy komunę we wszystkich sąsiednich krajach od Holandii, Belgię, Szwajcarię, Jugosławię, Węgry, Polskę, Litwę, z wyjątkiem Czechosłowacji. Tylko Czechosłowacja odrzuciła naszych miłych niemieckich agitatorów, także szykuje się wojna. A to równa się wojnę z wojną z Francją. Szkoda, że nie można wysłać agitatorów do Francji i zrobienie z Francji od tak sobie Volkskomisariatu. Myślę, że to w kwestiach balansu. A tymczasem Manstein masakruje w imię Kaisera i dawnych niemieckich ideałów, masakruje syndykalistów i jedzie prosto na Barcelonę. Pierwsza ofiara naszej niemieckiej komunistycznej Realpolitik w Polsce, wybuchła wojna domowa. Panie Gomułka, panie Gomułka, będziesz wiernym Volkskomisariatem Rzeszy Czerwonej Niemieckiej. Pan Mościcki się nie obroni. W ogóle zobaczcie, jak fajnie się tutaj przy naszych granicach striggerowała ta Polska Rzeczpospolita Ludowa. Od razu wyślemy Polakom nasze mauzerki czerwone, aby poszerzyć ich rewolucję. I moglibyśmy sobie wysłać ochotników. Takie tam 9 dywizji ochotniczych. 9 dywizji ochotniczych na wojnę domową. No, połowa armii polskiej nagle zostanie wzmocniona, drugie tyle. I tak oto Rommel został wysłany z komunistycznymi dywizjami na polską wojnę domową i będzie czerwony Rommel będzie puszował Kraków. No czyż to nie jest piękny, spaczony, hojczanowy odcinek? Komunistyczny Rommel wyzwala proletariacki Kraków?
Co oni sobie myśleli to robiąc w Paradoksie? Co to jest? Pan Rommel pomógł Gomułce wygrać wojnę domową. Jezus, jak to abstrakcyjnie brzmi. Teraz zażądamy podporządkowania państwa polskiemu, naszej niemieckiej republice. Wysyłamy 30 dni, zobaczymy, czy się zgodzą. A tymczasem wysyłamy karabiny jugosłowiańskiej partyzantce i wysyłamy Rommla, żeby pomógł Tito wygrać wojnę domową. Co to jest? Rozumiecie, że my z Rommla zrobiliśmy jakiegoś komunistycznego wataszkę, który lata po całej Europie i wspiera wszystkie komunistyczne rewolucje. Przecież to jest jakaś abominacja. Pan Rommel jest tak rozchwytywanym czerwonym wataszką. Ledwo co skończył wojnę domową w Hiszpanii, w Jugosławii. Teraz poleci na wojnę domową za węgierski czerwony gulaszyk. Ominęła go niestety wojna domowa w Belgii. No tak szybko te wojny domowe się triggerują. Porąbana jest ta mechanika. No i teraz creme de la creme, wisienka na torcie, jak to Zając lubi powtarzać, czyli tworzenie Volkskomisariatów. Wysyłamy żądanie Volkskomisariatu do Polski, do Jugosławii, do Belgii. Trwa wojna domowa w Holandii oraz Rommel cały czas poci węgierskiego Civil War'a. Przy okazji zaraz się szykuje wojna z Czechosłowacją, bo nam War Goal spadnie, a to oznacza wojnę z Francją. Tylko mamy o tyle dobrze, że Belgia jest naszym papetem, więc praktycznie mamy otwartą drogę na Paryż. No i trzy nasze pierwsze Reichskomisariaty dołączyły. Reichskomisariat Polska, znaczy Reichskomisariaty, Volkskomisariaty, Polska Republika Socjalistyczna, niemiecka Jugosławia z Tito i niemiecka Belgia z Van der Velde. To są nasze Volkskomisariaty. Specjalna mechanika Volkskomisariatu, specjalny ikonek, proszę bardzo. Biedna Czechosłowacja, otoczona przez te nasze wszystkie komunistyczne papety. Zaraz Węgry dołączą. Wow, to Szwajcaria. My w Szwajcarii też działamy, proszę bardzo, boostujemy. <laughs> Ile macie? 25%. Szkoda, że na inwazję na Francję nie będziecie gotowi. Byście mogli ich zalać z tej strony. Żeby seria nie przymulała, wypowiemy tą wojnę Czechosłowacji, która jako jedyna z tych wszystkich krajów odrzuciła naszych proletariackich komunistycznych agitatorów. To równa się również wojna z Francją i Rumunią. A szkoda, bo 32%. No cóż, Rumunia najwyżej się spacyfikuje siłą. Wypowiadamy wojnę, wzywamy naszych sojuszników. Wielka komunistyczna wojna naszych czasów. Zobaczymy, jak sobie... Panie Mansteinie, a co ci się stało z linią frontu? Ty byłeś ustawiony przez Belgię, a ty sam żeś się pojawił w linię Maginota, na linii naprzeciwko linii Maginota, ale patrzę, że Francuzi robią pajacyki na linii Maginota. Francuzi robią pajacyki linii Maginota, gdzie po Europie lata komunistyczny wataszka Rommel i rozsiewa komunę. No super. Zobaczymy, czy się przebiją ci nasi. Manstein ma te niby boosty do tego, że może przez tam forty próbować przejść. Związek Radziecki wysyła ochotników. Daj tą piechotę. Przejdziecie przez tego Maginota? <gasps> ABA dywizji na front tego! <gasps> Ja zapomniałem, że my z Francją graniczymy.
Tak się podjarałem tymi papetami, że ja zapomniał. To wiele wyjaśnia. <laughs> Zając samego. No głupio wyszło. Głupio wyszło z tą linią Maginota. Ja zapomniałem, serio. Myślałem, że my w 3 dni dojedziemy do Paryża przez Belgię. Rommel przejmie dywizję od naszych ochotników i będzie łatał ten nieszczęsny wyłom. Wrócił nasz wataszka dla ojczyzny ratowania. Spokojnie, to była zaplanowana operacja. Myśleliście, że Zając zapomniał linii frontu obstawić. Nic z tych rzeczy, nic bardziej zmilnych tych rzeczy, bo to była tak zwana obrona w głąb planowana. Nie dość, że zrobiliśmy kociołek z dywizji francuskich, to jeszcze zmniejszyliśmy liczbę dywizji francuskich na granicy z Belgią, dzięki czemu Manstein po drobnej rotacji mógł tam wrócić i posruje sobie rubasznie na autopuszu w kierunku Paryża. No tak, i właśnie o to chodziło. Czerwony Rommel w rytmie Prussian Gloria puszuje Paryż. Czy może być bardziej spaczony scenariusz do Hojczana niż zdobycie Paryża czerwonym Mansteinem w rytmach Prussian Gloria? Kaiser byłby z nas dumny. Co to za zielona dania? To nasi? Nie, to są ci, z którymi walczymy. Dobra, mordo kochana, my zaraz ci wyślemy pana Romla, tylko skończymy już tutaj puszować Francję i Rumunię. W międzyczasie dołączyła do nas Litwa i Holandia zaraz dołączy. Szykujemy kolejne powstania w Albanii, Grecji, chyba Norwegii? Tu się chyba załączyła ta własna mechanika duńska. My im strygowaliśmy wojnę domową. Ci komuniści walczą z Zieloną Monarchią i nasi komuniści proszą nas o wsparcie. Na szybko wystawiliśmy dwie armie, żeby wspomóc ich w tej wojnie. Tak, oni dołączyli do frakcji, tylko że oni muszą potem stać się naszym papetem, musimy ich podporządkować, a Luksemburg jest ostatecznie zbagowany. Chyba nie może odpalić się ta wojna domowa w kraju z jedną prowincją, bo już trzeci raz próbuję im zrobić, trzeci raz chyba się skipuje, bo komuna na pewno im się na 40% zboostowała, więc brawo Paradox, znowu przetestowaliście mechanikę, którą wrzucacie do Hearts of Iron 4. Wojna z Francją i Czechosłowacją dobiegła końca. Możemy teraz, zrobiliśmy z nich papety i teraz za pomocą tych naszych decyzji możemy od razu przerobić ich na Volkskomisariaty, więc z Francji zrobimy sobie Volkskomisariat, z Oksytanii, z Czechosłowacji, a widzę, że na przykład jak Bretanię wyzwoliłem, to Paradox już nie przewidział, że Bretania może być Volkskomisariatem, ani Zakarpacka Ukraina. Brawo Paradox, fajnie, że przetestowaliście. Znaczy, fajnie, że jest mechanika, że potem te papety można i tak przerabiać na te nasze czerwone Volkskomisariaty. Ale nie fajnie, że nie ma ze wszystkiego, co powinno być. Człowiek sobie siedzi, chilluje, liczy czerwone szekielki. Ile tutaj pięknych czerwonych krajów dołączyło do naszej Związkowej Republiki Niemieckiej. Proszę bardzo, nawet mamy dwie Ukrainy. Właściwie to jest jedna Ukraina, to jest Zakarpacka Ukraina, a to jest Przedkarpacka Ukraina w Bukowinie, rozumiecie? Przedkarpacie, Zakarpacie, Ukraina, haha, mało śmieszny żarcik. <laughs> Szkoda, że się jej nie da zrobić czerwonej Ukrainy. Szwajcarzy nas zaatakowali, sobie człowiek siedzi, chilluje, a ci Szwajcarzy to jacyś imperialiści. My tam troszeczkę tylko agitowaliśmy. Nie wiem, czy oni mają jakąś mechanikę obronną, czy coś, że nas zaatakowali. Przez to, że agitowaliśmy w ich kraju. Odpalimy sobie specjalną decyzję, no i będziemy tych biednych Szwajcarów puszować. Mam nadzieję, że potem zrobimy z nich piękny Volkskomisariat, który dopełni kolorku czerwonego w naszej Europie. Oj, nie zdążę nawet przeklikać eventów i oni skapitulowali. No cóż, jest jak jest. Dobra, po pierwsze, nagle możemy Oksytanię wciągnąć do Volkskomisariatu alpejski protektorat, czyli Szwajcarię. Dziwna granica się zrobiła. Ale co ciekawe, zrobiłem papeta z Austrii, bo myślałem, że zrobimy też Volkskomisariat z Austrii. Ale nie, oni mają swoje węgierskie, znaczy austriackie drzewko. I właśnie te małe księstwo komunistycznej Austrii robi zażądanie uległości wobec Węgier. Ciekawe, czy oni nam popsują węgierskiego papeta. Wsparcie monarchii. My wam damy wsparcie monarchii. Rommel już się nie może doczekać kolejnej wojny domowej. Mamy chwilę spokoju, Rommel się nudzi, także wysyłamy naszego Romla czerwonego wataszkę, żeby walczył w albańskiej wojnie domowej za komunę. Jezus, jak to mi się podoba. Rommel czerwony wataszka Europy. Uważajcie, monarchiści, Rommel leci, cyk. Proszę bardzo, zwyciężyliśmy, kolejny czerwony protektorat za niedługo dołączy do naszej pięknej wspólnoty. Mam nadzieję, że Ukrainę zrobimy czerwoną, bo już nawet Austriaków udało się przerobić na czerwonych. Proszę bardzo, Volkskomisariat czerwoniutki. Gdyby ktoś się zastanawiał, czy czerwone Niemcy pod Volkskomisariaty są przegięte, to możecie sobie policzyć, na ile lecimy slotów budowlanych. Bo my od papetów ciągniemy przemysł. To jest porąbane, plus jeszcze mamy boosty za naszą wolnorynkową gospodarkę, których jeszcze nie skończyliśmy nawet robić. Także zaczynamy mieć jakieś chore ilości dosłownie wszystkiego. Szykujemy się do wojny z Bebicim, a w międzyczasie zrobiliśmy cel narodowy. Ja nawet nie wiedziałem, że coś takiego jest, myślałem, że tylko na Europę. Że my możemy tą komunę rozsiewać dosłownie po całym świecie. Na wszystkie kraje mamy możliwość wysyłania agitatorów i triggerowania wojny domowej. Tylko tutaj już chyba przypuszczam będzie bez tych Volkskomisariatów, bo to byłoby już totalnie przegięte. A jeżeli jakiś kraj jest czyimś papetem, to możemy wysyłać ziomeczków, którzy będą im podbijać autonomię, żeby się wyzwolili spod okupacji. Możemy również state'y, które oni okupują, podbijać tam poziom nieposłuszeństwa. Komunistyczne Niemcy to jest jakaś abominacja, to jest za mocne i to wszędzie wszystko możesz klikać. Nie wiem, czy ktokolwiek w Paradoksie po dodaniu tych mechanik je przetestował, przecież to nie ma ani balansu, ani logiki. O, Kolumbia była na skraju wojny domowej, wysłałem agitatorów i od razu się wojna domowa odpaliła. Zobaczymy, czy poradzicie sobie z oponentami, bo my szykujemy się do wojny z Włochami, więc wam naszego czerwonego wataszki Romla nie wyślemy, bo czerwony wataszka Rommel A, na Argentynę mamy, bo Argentyna odrzuciła naszą agitację. Ty, a to było 37%, 3% i mieliby kolejną wojnę domową. No nic, trzeba będzie się tam wybrać osobiście. Za 20 dni wojna z Bebicim. Bebić, niestety Europa jest zbyt czerwona i nie ma w Europie miejsca na twoje pomarańczowe, faszystowskie istnienie, także wyzwolimy. Fajnie jakby z Bebiciego dałoby się zrobić na przykład jak w Kaiserreichu totalistycznego przywódca Volkskomisariatowych Włoch. Tak, myślę, że to byłoby piękne. Wypowiedz wojnę, wezwij sojuszników, będziemy walczyli z Wielką Brytanią. Mam nadzieję, że z spadochroniarzami się tam zdesantujemy, bo Kriegsmarine, naszą flotę morską, żeśmy rozmontowali. No niestety jest jak jest. No i elegancko, można się wygodnie rozłożyć w swoim fotelu w Berlinie. Na czerwonym fotelu możemy kogoś zaprosić. Kanada. Demokratyczna Kanada chce wejść z nami do sojuszu. Bo wy walczymy z Wielką Brytanią. No dobra, zaprosimy tą demokratyczną Kanadę. Chodź mordeczko, przydasz się, bo będziemy musieli zdesantować się jakoś do... Czy to jest też wojna z USA? Na szczęście USA jest neutralne pod Willy Wonka. Świetnie. Nie no, panie Bebici, czerwony Rommel, nasz czerwony wataszka jechał ciebie już uratować, no. Pozbyli się Bebiciego, a to dobry chłopak był. Nie, jeszcze ten papet głupi włoski się striggerował. Po co? O, Bebici wrócił. <laughs> A, ty jesteś naszym tym, no, ale... Ja chciałem tu porobić więcej rajkomisariatów tych, bo tu można było wyzwolić Wenecję. Pa ile tu można rzeczy powyzwalać? Jakąś Unię... Czekaj, Unia Alpejska to jest nasze? A Szwajcaria zmieniła się w Unię Alpejską. Zatrzymajmy okupowane terytorium. Póki co to jest nasze. Australię. Australię możemy zaprosić do frakcji. Jak poszli w Mosleya, to te wszystkie papety mu się buntują, ale ja zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy, mianowicie, że my przejęliśmy całą flotę francuską i tych wszystkich papetów, które tam pisowaliśmy w międzyczasie, do wojny się toczyły, to my przejmowaliśmy ich flotę. Widzę, że ta flota daje nam możliwość zdesantowania się Romlem, naszym czerwonym wataszką, z Dunkierki do Dover. Widzę, że bot brytyjski nie dość, że nie broni portów, to on chyba wszystko posłał panem Mosleyem na te swoje wojny dzikie w Kanadach, w Australii. I tu ludzie, tu nikogo nie ma. Pierwsza dywizja, chyba Marinesów, chcieli zrobić desant nam. Pierwsza dywizja, nie wiem. W ogóle flota pływała, bo ja nawet nie sprawdziłem. Dopiero naszą wystawiłem. No pływa flota, tylko że nasza flota ma 12 tysięcy do ich 8-9 tysięcy siły morskiej. Także bardzo fajnie. Paradox nie dość, że zrobił super AI, które kompletnie teraz nie ogarnia, to jeszcze całkowicie rozwalił balans tymi swoimi przegiętymi ścieżkami ahistorycznymi, chociaż historyczne Niemcy też są przegięte. I to jest to, co mówiłem i powtórzę jeszcze raz, że Paradox, nie wiem, czy oni specjalnie to robią, Tak mocne ścieżki, żeby zachęcić ludzi do kupowania DLC-ków. Patrzcie, jakie możecie teraz mieć giga mocne, mocarne Niemcy. W 41 jesteście panami świata, że ta gra już w sumie nie za bardzo ma sens. Ale walczymy o wielki czerwony napis na mapie. Już zaczęliśmy, to skończymy tą serię. Nie, 3 dywizje Romla, 2 dywizje, jedną dywizję w kociołku straciliśmy. Panie Romlu, jakżeś pan do tego dopuścił? Aż muszę ręcznie dywizjami. Nie, nasz kociołek. Jaki Rommel, taki Paulus. No niestety. Straciliśmy 3 dywizje w kociołku, które chciwie szły na Liverpool. Ale to i tak nie zatrzyma niemieckiej machiny wojennej przed wyzwoleniem brytyjskich proletariuszy. Ale cieśnina sycylijska zatrzyma niemiecką armię. Ach, a nie, przebiliśmy się, aha. Okej. Ciekawe. No dobra, no to puszujemy dalej, skoro się przebiliście przez tą cieśninę, taką siłę armii włoskiej żeście spuszowali, ropy brakuje. Pozdrawiam. No serio, troszeczkę czuję się zdegustowany siłą, potęgą, jaką możesz kilkoma kliknięciami zrobić jako te komunistyczne Niemcy pod Volkskomisariaty. Porąbana ścieżka. Turcja pozwala nam wzmocnić sentymenty komunistyczne. I tak co chwilę sobie, jak tylko PP się pojawia, to klikam kolejny kraj, boostuję komuną, no bo można. Darmowy political power, praktycznie już nie mamy co robić z tym political powerem, to boostujemy komunę po świecie. Te kraje i tak praktycznie, nie wiem, w 95% się zgadzają, żeby je de facto rozsadzić od środka tą komuną. Sloty, o, możemy nowe fabryczki budować, bo już w Polsce zacząłem budować autostrady na euro, żebyśmy zdążyli. <laughs> Hehe, kolejny mało śmieszny żarcik, bo już nie było co w Rzeszy budować. No i to takie życie. W sumie to też jest przegięte pod tym kątem, że jak naprawdę chcesz spocić i zająć jakiś region, to za 25 political power, jak się nie zgodzą na agitację komunistyczną, to dostajecie Wargola. I on sobie wisi przez rok. Rok? 2 lata. 2 lata macie Wargola i tam możecie sobie popłynąć, którykolwiek kraj się nie zgodzi. Jakiś Haiti czy Tahiti na końcu świata i tak jako komunistyczne Niemcy macie Wargola. No przegięte, ja nie wiem, kto w Paradoksie to wymyślił. Konferencja pokojowa z Wielką Brytanią i Włochami podpisana. Zrobiliśmy... To miał być komunistyczny Volkskomisariat Państwa Papieskiego, a zrobiły się Włochy. Tu zrobiła się Lombardia, tu zrobiły się... Aha, to są jedne Włochy, tu są Rzymska Republika Ludowa. Okej, i mamy dwie Sycylie volkskomisariatowe. Jak jakiś kraj się nie zgodzi na twoją propagandę, jak Argentyna odrzuciła, to teraz możemy ją znowu poprosić. A teraz nam pozwoli, proszę bardzo, drugi raz i Argentyna zgadza się na naszych agitatorów. Powiem wam tak, przegięte totalnie Niemcy pod tą komunę proletariacką, jak to się rozhula, jak ty zaczniesz siać tym komunizmem i potem wysyłać, nie wiem, po 10, 8, 9 dywizji ochotniczych, żeby wygrywać te wojny domowe, potem zaczniesz rozbudowywać i wyzyskiwać te wszystkie swoje volkskomisariaty, Bo ty z tych Volkskomisariatów możesz jeszcze więcej przemysłu i fabryczek wojskowych brać. Przy okazji to są kraje, które cały czas budują dla siebie i robią swoje drzewko, więc cały czas tam jakieś buściki wyciągają. No porąbane. Porąbane są te Niemcy. Jeszcze jak pójdziesz pod tą wolną ekonomię, w sensie wolną gospodarkę, to tak naprawdę nie masz już co budować. Jeżeli chodzi o... Mamy wrzesień 42, jakiś tam półtorej roku w sumie przestałem klikać fabryczki, technologie i tak dalej, bo to już nie miało większego sensu. Niestety Paradox tak zbalansował to. Jak chcecie się pobawić, to korzystajcie, bo mam nadzieję, że to ktoś naprawi w końcu. Że to ktoś w końcu naprawi. Tak wyglądają nasza Rzesza Niemiecka, znaczy Volkskomisariatowe Niemcy, Niemiecka Republika Ludowa, o proszę bardzo. Tak to wygląda, tak to się plasuje na mapie. Moglibyśmy jeszcze zrobić sobie wojnę ze Związkiem Radzieckim. Tylko że jak idziesz pod komunistyczne Niemcy, to masz całą odnogę współpracy z Sowietami. Jeżeli Rosja pozostaje komunistyczna, to masz całe drzewko współpracy z tymi Sowietami. Możesz nawet strefę wpływów sobie podzielić. Możecie wspólnie najechać Polskę, Węgrów, ale no my poszliśmy w te Volkskommissariaty, więc to nam kompletnie niepotrzebne. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Początek był fajny, ale potem potęga tego drzewka, tej komuny niemieckiej pod Volkskommissariaty jest jakimś nieporozumieniem. Tak więc tutaj podziękuję za uwagę, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Przypominam o poprzednich odcinkach z Anschlussu Austrii, z Belgii pod Unię Europejską, gdzie też robiliśmy spaszone rzeczy, ale ta Unia Europejska od Belgii Demokratycznej nie była tak porąbana jak te Volkskommissariaty. No plus tylko, że miała atom i tam atomówkami rzucaliśmy. Tu nie mamy aż takich boostów do atomów, ale mamy tyle przemysłu, tyle manpowera, tyle ludziów mnogo, że masakra. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę, do następnego. Cześć, cześć.